Proszę, ja pokażę. O, tu się wchodzi, a tam jest szyfer. Szofer taki. <laughs> Tam jest szofer tam.
No.
Tam szofer to się otwiera, a tam jest takie te pyk, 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 pyk. Zamyka i już nie wyjdzie nikt. Jak nie znasz, no już jesteś.
To żaden piłkarz.
Tam jak wszystkie piłki będą pochowane tam.
To pokaż pan, jak to się wchodzi.
Ja nie będę wchodził. Tam to, to jest służba porządkowa.
Służba, nie drużba.
To jest po prostu technika wojskowa. Proszę tam nie wchodzić, bo tam y, otworzysz, to granat tam jest.
Jeszcze się... Ale koszulkę to mam... O, cholera. To już tam wejdę. Pokazać widzom. O Boże święty. Tu naprawdę. Ciemnica.
A tam jest ta...
A, tym się nie boję. Kopa... Kopalnie złota. Ciemno, nic nie widać.
I zobaczył moją piwnicę. Jedną. Odkrył jedną piwnicę.
Odkrył.
Odkrył jeden z skrycia bunkra tajnego.
Tak jest.
No, to prosimy na wierzch. Z kamerką. No. Po schodku się idzie. Nie. Nie pada się.